Jak zmierzyć temperaturę gwiazd? Albo sprawdzić, z czego są zbudowane? To niezwykłe możliwości, jakie daje nam spektroskopia. Rozszczepiając światło na jego składowe, pozwala ona wniknąć do wnętrza obiektów astronomicznych i badać ich właściwości. W tym programie pokażemy, na czym polegają badania spektroskopowe i czego możemy się dzięki nim dowiedzieć. Zapraszamy na Astronarium.
Na czym właściwie polega spektroskopia? To technika, która swoją nazwę wzięła od spektrum, czyli widma. Zasadę, na której się opiera, najłatwiej zrozumieć, patrząc na działanie pryzmatu. Pryzmat to przyrząd optyczny, który rozszczepia światło na jego składowe. Jeżeli z jednej strony zaświecimy w niego światłem białym, po drugiej stronie powstanie wielobarwna tęcza. To właśnie widmo. We współczesnych spektrografach zamiast pryzmatu używa się siatek dyfrakcyjnych. Pozwalają one osiągnąć ten sam efekt przy znacznie większej rozdzielczości. Już taki obraz sam w sobie jest w stanie dostarczyć nam informacji na przykład o temperaturze źródła światła. Im wyższa, tym bardziej niebieskie będzie jego widmo. Na tym jednak nie koniec. Na widmach obiektów astronomicznych da się dostrzec także linie świadczące o obecności konkretnych pierwiastków. Każdy z nich zostawia inny zestaw linii widmowych, niemal jak odcisk palca. Dzięki temu spektroskopia umożliwia analizowanie składu chemicznego na odległość. Nie trudno się chyba domyślić, jak bardzo przydatne może to być w badaniach wszechświata. Obiekty astronomiczne są od nas bardzo daleko. Nie jesteśmy w stanie ich bezpośrednio zmierzyć ani sprawdzić, co znajduje się w ich wnętrzu. Spektroskopia umożliwiła jednak badanie ich właściwości fizycznych. W ten sposób powstała zupełnie nowa dziedzina nauki – astrofizyka. Czego udało nam się dzięki niej dowiedzieć? Przekonajmy się, co można wyczytać na widmach dostarczanych przez technikę spektroskopową.
Historia spektroskopowych badań kosmosu zaczyna się pod koniec dziewiętnastego wieku. Co ciekawe, przyrząd, który doprowadził do prawdziwej rewolucji w tej dziedzinie, znajduje się w Polsce. To tak zwany astrograf Drapera. Skonstruowany dla obserwatorium Harvarda teleskop był pierwszym urządzeniem, które pozwalało zapisywać widma gwiazd na kliszy fotograficznej. Nazwano go imieniem amerykańskiego pioniera tej techniki, Henry'ego Drapera. Niemal dokładnie siedemdziesiąt lat temu astrograf został podarowany powstającemu wówczas Obserwatorium Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Niedawno ten historyczny instrument przeszedł gruntowną renowację. Była to niezwykła okazja, by przyjrzeć się konstrukcji tego urządzenia i zrozumieć, na czym polegał przełom wywołany zastosowaniem takiego przyrządu w obserwacjach astronomicznych.
Stojąc koło tego niezwykłego teleskopu można wprost poczuć takiego ducha dziewiętnastowiecznej inżynierii. Ale jaka jest właściwie historia astrografu Drapera?
Astrograf Drapera trafił do nas do obserwatorium w Piwnicach w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym, jednak jego historia sięga końca dziewiętnastego wieku. Historia spektroskopii, dziedziny, w której tak zasłynął, sięga jednak początków dziewiętnastego wieku. Jedną z pierwszych osób, którym się udało takie widmo odległej gwiazdy zapisać na trwałym nośniku, był właśnie Henry Draper, który w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku sfotografował widmo Wegi.
No tak, ale obserwacje, które wykonał Draper, no to były inne obserwacje niż takim instrumentem, prawda?
Tak, były to obserwacje pionierskie i on no, potrzebował tak naprawdę bardzo dużego teleskopu, przy pomocy którego tak naprawdę skupiał światło jednej gwiazdy. Dopiero jednak położenie takiego instrumentu, jaki tu widzimy, czyli pryzmatu obiektywowego, który rozszczepiało naraz światło wielu gwiazd i umożliwiało zapisywanie takiego obrazu nieba, było prawdziwą rewolucją, bo umożliwiło taką wielkoskalową obserwację widmową nieba.
Powiedzmy w takim razie krok po kroku, jak właściwie działa ten instrument.
Kluczowym sprzętem odróżniającym ten instrument od innych instrumentów astronomicznych jest pryzmat umieszczony na czele jego obiektywu. To właśnie dzięki niemu światło gwiazd wpadające do teleskopu jest rozszczepiane i zamiast tak zwykłego obrazu nieba w postaci gwiazd kropek otrzymujemy dla każdej gwiazdy krótką tęczę. Oczywiście widmo to było bardzo niskiej rozdzielczości, jakbyśmy powiedzieli dzisiaj, no jednak to już było rewolucyjnie, ponieważ mieliśmy bardzo wiele informacji dla bardzo dużej ilości gwiazd.
Przy pomocy astrografu Drapera i bliźniaczego teleskopu umieszczonego na drugiej półkuli sfotografowano widma setek tysięcy gwiazd na całym niebie. Analiza tych obrazów zapoczątkowała prawdziwą naukową rewolucję.
Po raz pierwszy dzięki temu teleskopowi nauczono się wnikać w strukturę światła, a nie tylko badać jego kierunek, czyli nie tylko badać miejsce gwiazdy na niebie i ewentualnie jej jasność, ale analizować jej widmo. Widma czas wielu, wielokrotnie kilkuset gwiazd na jednej takiej kliszy. Na takiej kliszy światło każdej gwiazdy jest rozciągnięte w taki pasek pionowy. Ten pasek to jest właśnie widmo, to jest właśnie tęcza. Ona jest tutaj na tej kliszy czarno-biała, ale my wiemy, że od tej strony to jest koniec czerwony, od tej strony to jest koniec niebieski. W tej tęczy ukazują się linie. To są linie, które można zidentyfikować z różnymi pierwiastkami i to był pierwszy, jak gdyby, taki jakościowe osiągnięcie spektroskopii. Zrozumiano, że cały świat, cały wszechświat, inne gwiazdy, planety składają się dokładnie z takiej samej materii, jaką znamy na Ziemi, jaką znamy ze, chociażby ze Słońca. Kolejnym etapem była próba zrozumienia, dlaczego te prążki w różnych gwiazdach są różne. Widmami, które najbardziej rzucały się w oczy, chociaż wcale takich gwiazd nie jest najwięcej, były gwiazdy, w których widmach dominowały szerokie, bardzo silne linie wodoru serii Balmera. I takie gwiazdy nazwano gwiazdami typu A. Gwiazdy, które miały troszkę słabsze linie serii Balmera, w naturalny sposób nazwano gwiazdami typu B. Potem y, wydawało się, że jest tak, istnieje taka jakościowa dziura, że jak gdyby pewnych gwiazd nie ma, a nagle się pojawiają linie najpierw zjonizowanych pierwiastków, później neutralnych pierwiastków, takich jak tytan, żelazo. Takie gwiazdy nazwano typami F, te troszkę późniejsze gwiazdami typu G, takimi jak Słońce. Długo nie rozumiano, co jest powodem tej różnicy w wyglądzie tych widm. Naturalnym wyjaśnieniem wydawałaby się różnica składu chemicznego. Tym przełomowym odkryciem wydaje się, że było, był model, była w ogóle fizyka kwantowa, w szczególności model atomu wodoru, ten najprostszy planetarny model Bohra, w którym pojedynczemu protonowi towarzyszy jeden elektron, który może przeskakiwać między kolejnymi poziomami. I co się okazało? Seria Balmera powstaje w atomach, w których atomy są wzbudzone, nie są zupełnie chłodne, są w pewnej temperaturze. Najchętniej wtedy, kiedy ta temperatura wynosi około dziesięć tysięcy kelwinów. Im większa temperatura, tym więcej atomów jest jeszcze bardziej wzbudzonych albo w ogóle zjonizowanych. Atom, elektrony odrywają się od swoich jąder. Wówczas seria Balmera będzie słabnąć. Ale też im chłodniejsze jest środowisko, tym coraz więcej atomów będzie w podstawowym stanie. Więc coraz słabsze będą też linie widmowe serii Balmera.
Okazało się, że robiąc tylko coś tak prostego, można było określić temperaturę atmosfery gwiazdy. Nagle po raz pierwszy otrzymaliśmy fizyczny parametr odległych czasem tysiące lat świetlnych obiektów, coś, co wydawało się filozofom zupełnie nieosiągalne przez wiele lat.
To niezwykłe odkrycie pozwoliło segregować gwiazdy ze względu na ich temperaturę. Tak powstał katalog Henry'ego Drapera. Ćwierć miliona sfotografowanych przez astrograf obiektów podzielono na typy określające tak naprawdę właśnie temperaturę. W ten sposób zrodziła się astrofizyka. Jej rozwój doprowadził do powstania urządzeń, które mogą nam pokazać znacznie więcej niż historyczny astrograf i klasyfikacja widmowa. Obserwatorium w Białkowie to największy w Polsce ośrodek badań heliofizycznych. Naukowcy z Uniwersytetu Wrocławskiego prowadzą tu obserwacje z wykorzystaniem tak zwanego wielkiego koronografu. To ogromny teleskop przeznaczony specjalnie do badania Słońca. Koronograf z Białkowa ma jednak jeszcze jedną szczególną cechę. W budynku u jego podstawy kryje się największy spektrograf w Polsce. Zajmujący całe pomieszczenie przyrząd pozwala uzyskiwać widma wybranych obszarów na Słońcu. To niezwykłe urządzenie daje wyjątkową okazję, by zobaczyć od środka, jak działają współczesne spektrografy i czego możemy się dzięki nim dowiedzieć.
Nad naszymi głowami znajduje się duży teleskop, który gromadzi światło, przesyła do pomieszczenia znajdującego się poniżej, to jest tak zwane pomieszczenie instrumentów Q D i między innymi kieruje światło do spektrografu, wewnątrz którego jesteśmy. Teleskop przesłał do okna wejściowego spektrografu, zwanego szczeliną, tu mam taką szczelinę, energię zebraną od obserwowanego obiektu. Po co szczelina? Szczelina jest bardzo wąska, wydawałoby się, że w takim razie ogranicza zdolność rozdzielczą, zmniejsza ilość światła. To prawda, ale dzięki temu unikamy tańczenia gwiazdy w płaszczyźnie ogniskowej spektrografu. Dzięki temu obraz jest stabilny i bardzo dokładnie możemy określić, w którym miejscu znajduje się emisja, której długości fali. Ta wiązka wychodząca ze teleskopu jest oczywiście zbieżna, po przejściu przez szczelinę staje się wiązką rozbieżną. Natomiast obecnie najczęściej stosowanym elementem dyspersyjnym w spektrografach są siatki dyfrakcyjne, takie jak ta, którą tu widzimy za moimi plecami.
Warunkiem zadziałania takiej siatki jest, by padła na nią wiązka światła równoległego. Tam znajdujący się kolimator zamienia właśnie wiązkę rozbieżną wychodzącą ze szczeliny na wiązkę równoległą i przesyła na siatkę dyfrakcyjną. Do tego miejsca wiązka światła jest wiązką światła białego. Dokładnie takie same światło, które dociera do naszego oka, kiedy obserwujemy obiekty bez teleskopu. Cała magia odbywa się na siatce dyfrakcyjnej. Siatka dyfrakcyjna rozszczepia nam światło białe na składowe barwne, co oznacza, że w różnych kierunkach fala od, wychodząca z siatki dyfrakcyjnej ma różną długość, czyli różną barwę. Światło czerwone jest skierowane w innym kierunku, światło niebieskie w innym, światło zielone jeszcze w innym. Wystarczy więc w odpowiednim miejscu ustawić element, który to światło zbierze, skolimuje je, a więc lustro kamery, i skierować tą wiązkę na przykład na kamerę C C D czy na kliszę filmową, by uzyskać tam zapis rozkładu natężenia emisji funkcji długości fali, czyli właśnie widmo obiektu astrofizycznego, czyli to, co astronomowie nazywają widmem. Widmo w zapisie analogowym, w formie drukowanej, wygląda w ten sposób. Na osi poziomej mamy długości fali, na osi pionowej jakieś jednostki natężenia emisji i każde zagłębienie tej linii, zwane przez nas linią widmową, jest sygnaturą obecności jakiegoś pierwiastka albo w obiekcie, które emituje promieniowanie, albo w obiekcie, który znajduje się pomiędzy źródłem światła a właśnie teleskopem i spektrografem. W tym wypadku mamy tutaj widmo odpowiadające absorpcji promieniowania o długości fali sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt trzy angstremy przez atomy wodoru. Jak wiadomo, Słońce zbudowane jest w dziewięćdziesięciu procentach z wodoru. Atmosfera słoneczna w dolnej warstwie jest niezbyt gorąca, dość gęsta, a więc warunki absorpcji promieniowania w tej długości fali są bardzo dobre, stąd ta linia jest taka głęboka i szeroka.
Współczesne spektrografy dają astronomom niezwykłe narzędzie. Identyfikując poszczególne linie widoczne w widmie, są w stanie stwierdzić, jakie substancje znalazły się u źródła lub na drodze światła uchwyconego przez teleskop. Tym samym mogą analizować skład chemiczny obiektów znajdujących się w kosmosie.
Astronomia z natury swojej jest nauką obserwacyjną. Rzadko kiedy możemy obiekt astronomiczny dotknąć, zbadać, to dotyczy tylko planet. Jeżeli chcemy zbadać gwiazdę, czy chociażby Słońce, musimy zadowolić się analizą jego światła. Do tego najbardziej przydatny jest właśnie spektrograf.
Jeżeli na danej gwieździe znajduje się określony pierwiastek albo jego jon, natychmiast w emitowanej promieniowaniu elektromagnetycznym znajduje się jego rodzaj odcisku palca, czyli linia widmowa zdradzająca jego obecność. W ten sposób astronomowie przekonują się między innymi, że na Słońcu znajduje się praktycznie cała tablica Mendelejewa. Tak więc, jeżeli pyta się pan astronoma nie jak wygląda obiekt, ale jakie są jego fizyczne parametry, to dziewięćdziesiąt dziewięć procent zawartości odpowiedzi będzie oparta na badaniach spektroskopowych i polametrycznych. Stąd naprawdę spektroskopia jest kluczem do poznania astrofizyki w sensie fizyki obiektów astronomicznych.
Wrocławski spektrograf słoneczny uzyskuje widmo o ogromnej zdolności rozdzielczej. Pozwala jednak rejestrować profil tylko jednej wybranej linii, na przykład wodoru. Aby utrwalić całe widmo z podobną dokładnością, trzeba się posłużyć innym urządzeniem. Obserwatorium astrogeodynamiczne w Borówcu to miejsce, w którym znajdziemy najbardziej zaawansowaną aparaturę do badań spektroskopowych w Polsce. W należącej do Centrum Badań Kosmicznych placówce znajduje się poznański teleskop spektroskopowy. Instrument skonstruowany przez naukowców z Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza. O niezwykłych możliwościach tego przyrządu decyduje przede wszystkim podłączony do niego spektrograf. Zamknięte w dużej skrzyni urządzenie to tak zwany spektrograf Echelle. Nazwa bierze się od specjalnego rodzaju siatki dyfrakcyjnej. Jej zastosowanie pozwala uzyskać wyjątkowo dokładne widma obserwowanych obiektów. Obraz jest podzielony na ułożone jeden pod drugim rzędy, odpowiadające różnym zakresom długości fali.
Idea spektrografów Echelle polega na tym, że chcielibyśmy jak największy zakres widmowy zmieścić na detektorze C C D. W klasycznych spektrografach szczelinowych jesteśmy w stanie uchwycić bardzo wąski fragment widma. Jeżeli mamy spektrograf Echelle, siatka dyfrakcyjna jest tak skonstruowana, że te kolejne rzędy są ułożone jeden pod drugim i w trakcie obróbki danych jesteśmy w stanie to połączyć w jeden ciąg. Nasz spektrograf jest zasilany światłowodem, czyli teleskop zbiera światło od obiektu. No i w spektrografie ten światłowód jest skierowany na kolimator, czyli ta rozbieżna wiązka trafia na kolimator. Światłowód jest umiejscowiony w ognisku tego kolimatora, więc dostajemy równoległą wiązkę, która jest skierowana do siatki dyfrakcyjnej typu Echelle.
Światło trafia na siatkę dyfrakcyjną. Po odbiciu promieniowania od siatki dyfrakcyjnej dostajemy widmo typu Echelle, wielorzędowe. Te rzędy się nakładają i musimy je rozseparować. Do tego służy pryzmat, który rozdziela te rzędy i potem obiektyw ogniskuje ten cały obraz na detektorze C C D. Tutaj za moimi plecami widać właśnie widmo typu Echelle, widać kolejne rzędy tego widma, widać prostopadle do kierunku dyspersji linie absorpcyjne, które powstają w atmosferze gwiazdy. Po rozseparowaniu tych rzędów i połączeniu w jeden ciąg dostajemy zależność natężenia promieniowania od długości fali, czyli gotowe widmo do analizy.
Dokładność osiągana na widmach Echelle pozwala na wykorzystanie spektroskopii w zupełnie nowy sposób. Astronomowie używają ich do mierzenia tak zwanych prędkości radialnych.
Może przytoczę przykład gwiazdy pulsującej. W trakcie pulsacji, jeżeli jest to pulsacja radialna, to powierzchnia gwiazdy będzie zbliżała się i oddalała się od nas. Jesteśmy w stanie ten efekt zmierzyć, ponieważ w atmosferze tej gwiazdy powstają te nasze markery długości fali, czyli właśnie te linie absorpcyjne. I w trakcie tego cyklu pulsacyjnego jesteśmy w stanie zaobserwować przesunięcia linii widmowych raz w stronę czerwoną, raz w stronę niebieską widma. To, co obserwujemy, to jest efekt Dopplera, analogicznie do, do efektu, który zachodzi w falach mechanicznych. Jeżeli obiekt zbliża się do nas i wysyła falę dźwiękową, my będziemy słyszeć wyższą częstotliwość. Jeżeli obiekt się oddala, będziemy słyszeć częstotliwość niższą. Tutaj jest analogiczne zjawisko, tyle że mówimy o, już o promieniowaniu elektromagnetycznym. W przypadku gwiazd możemy się dowiedzieć o ich ruchu. Tak? Czy, tak, mówiłem o gwieździe pulsującej, tak? Czyli tam możemy zaobserwować ruch powierzchni gwiazdy i stwierdzić, że ta gwiazda poszerza się i potem kurczy. W przypadku gwiazd podwójnych jesteśmy w stanie zaobserwować linie widmowe od obu składników, czyli jesteśmy w stanie zaobserwować ruch wokół wspólnego środka mas. Zresztą podobny efekt jest obserwowany w parach gwiazda-planeta. Wtedy ten efekt jest znacznie mniejszy ze względu na to, że planeta ma małą masę. Jednak jesteśmy dzięki tej metodzie w stanie zaobserwować, potwierdzić obecność planety. Tak? Czyli często jest taka sytuacja, że poprzez fotometrię obserwujemy tranzyty planet, a metoda spektroskopowa jest w stanie to potwierdzić. Tak? Czyli jesteśmy w stanie zobaczyć te wahania gwiazdy macierzystej pod wpływem obecności planety pozasłonecznej.
Metoda prędkości radialnych ma jeszcze jedną zaletę. Jako jedyna pozwala zmierzyć masę planety pozasłonecznej. To dzięki temu astronomowie są w stanie sprawdzić, które z tysięcy odkrywanych egzoplanet mogą być podobne do Ziemi. Badania planet pozasłonecznych są najnowszym osiągnięciem spektroskopii. Jej zasługi dla rozwoju całej wiedzy o wszechświecie trudno jednak przecenić. Badanie widm światła docierającego do nas od obiektów w kosmosie dało niezwykłe narzędzie do poznawania ich właściwości, a przez to niejako dotknięcia tajemnic odległych często o tysiące lat świetlnych.
Od temperatury gwiazd przez planety pozasłoneczne aż po kosmiczną ekspansję. Niemal wszystkie najważniejsze odkrycia astrofizyki ostatnich stu lat były zasługą właśnie badań spektroskopowych. To wprost niebywałe, jak wielu informacji dostarcza nam po prostu rozszczepione światło i że za jego sprawą jesteśmy w stanie badać własności obiektów położonych gdzieś daleko w kosmosie. Czego jeszcze uda nam się w ten sposób dowiedzieć? Z tym pytaniem kończymy ten odcinek Astronarium. Jak zwykle dziękuję za uwagę i do zobaczenia.